Kody QR to niewątpliwie genialny wynalazek. Nie oznacza to jednak, że nie mogą być użyte w głupi sposób. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na zestawienie 10 najgłupszych miejsc, w których umieszczono kody QR. Numer 10. Popularność kodów QR rośnie nieustannie od 2010 roku, a wraz z nią zainteresowanie na tatuowanie ich sobie na skórze. W 2021 roku kolumbijski influencer Mauricio Gomez, znany pod pseudonimem La Liendra, zasłynął po tym, jak postanowił wytatuować sobie na szyi kod QR prowadzący do jego Instagrama. A dokładniej po tym, jak owy kod przestał działać już po miesiącu, gdyż tusz za bardzo rozlał się pod skórą. A wystarczyło tak jak Piotr z Podróży Wojownika po prostu nadrukować go sobie na koszulce. Numer 9. Kolejna nagroda za najgłupsze użycie kodu QR trafia do właścicieli sklepu RideBuy, którzy chcąc nauczyć klientów, jak korzystać z kodów QR, najwyraźniej znajdujących się tam przy produktach, polecili im zainstalować na swoich smartfonach darmowy skaner kodów QR. I nie byłoby w tym nic dziwnego, w końcu często faktycznie potrzeba aplikacji, aby móc skanować kody, gdyby nie to, że zamiast podać link do owej aplikacji, czy chociaż jej nazwę, na plakacie umieszczono jedynie kod QR do jej ściągnięcia. Tak, kod QR do ściągnięcia aplikacji umożliwiającej skanowanie kodów QR. Numer 8. Właściciele Subway pomyśleli, że świetnym pomysłem będzie umieszczenie olbrzymich kodów QR na koszulkach swoich pracowników, najwyraźniej myśląc, że ludzie od tak będą sobie je skanować. Tylko co kryje się za danym kodem, nie wiadomo. Domyślam się, że nie profil pracowników na Instagramie. Według pracownika widocznego na zdjęciu jeszcze nikt nie próbował zeskanować kodu. Z drugiej strony, skąd może wiedzieć? W końcu kod jest z drugiej strony. A nawet jeśli skanowanie takiego kodu musiałoby być mega niezręczne. Wyglądałoby to zupełnie, jakbyście robili pracownikowi zdjęcie bez jego zgody. Numer 7. Reklamy na strojach sportowców nikogo już nie dziwią. No chyba że reklamą tą jest kod QR umieszczony na stroju siatkarek plażowych. Tak, w 2011 roku Brytyjki Zara Dampney i Shona Mullin postanowiły wynająć powierzchnię reklamową na swoich figach pewnemu bookmacherowi, który jednak zamiast, tak jak inni sponsorzy, po prostu walnąć tam logo, zdecydował się na kod QR. Biorąc pod uwagę, że były to absolutne początki kodów QR, większość osób nie wiedziała nawet, jak się z nich korzysta, a nawet jeśli jakość aparatów w smartfonach pozostawiała jeszcze wiele do życzenia, można to skomentować tylko jednym zdaniem. Zawsze miałem łeb do interesów. Numer 6. W 2011 roku CNN zastanawiało się, dlaczego kody QR się nie przyjmują. Nie wiem, może dlatego, że zasłaniacie je swoimi paskami? Tak, oto autentyczny screen z telewizji CNN, która postanowiła wyświetlić widzom kod QR, zachęcając ich do wpłat na rzecz fundacji, jednocześnie zasłaniając go swoim paskiem informacyjnym. To już chyba nawet paskowy w TVP ma więcej rozumu. Numer 5. W 2021 roku 22-letni Andrea Colonetta z Włoch, najwyraźniej zmęczony już ciągłym okazywaniem unijnego certyfikatu COVID w kinach czy restauracjach, postanowił wytatuować go sobie na ramieniu. Chłopak uznał, że to też świetny sposób na pokazanie antyszczepionkowcom, jak ważne jest szczepienie przeciw COVID.
Niestety chyba nie spodziewał się, że ta tak zwana nowa normalność, która według niektórych miała zostać z nami już na zawsze, przeminęła już po roku. 22-latek wykonał tatuaż w sierpniu 2021. W sierpniu 2022 już ani jeden europejski kraj nie wymagał od swoich obywateli czy turystów okazywania certyfikatów COVID. No cóż, przynajmniej będzie miał pamiątkę. Mi jako pamiątka w zupełności wystarczą ślady po 5 dawkach. Numer 4. Nie jestem pewien, czy to by najlepszy sposób na odnalezienie swojego psa. Czy widziałeś tego psa? Proszę, pomóż. I zamiast jakiejkolwiek informacji, kod QR. W ogóle bawienie się w artystę w sytuacji, kiedy twój pies błąka się gdzieś przestraszony i umieszczanie kodu QR na jego sierści, bo hehe, pasuje mu do wzorków, jest takie trochę mocno średnie, bym powiedział. Numer 3. Sklep narciarski Danzeisen & Quigley postanowił umieścić reklamę z kodem QR na słomkach do picia. Skanując ich kod mogliście otrzymać 10% zniżki na odzież i akcesoria. Problem w tym, że krzywizna słomki sprawiała, że zeskanowanie kodu było praktycznie niemożliwe. I to się nazywa kod QR, który ssie. Numer 2. A teraz polski smaczek, bo wśród najbardziej nieprzemyślanych kodów QR na świecie według zestawienia Insidera znalazł się ten umieszczony na budynku Domu Studenckiego Politechniki Warszawskiej. Jego zeskanowanie nie byłoby możliwe chyba nawet najnowszym iPhone'em 15 Ultra, a co dopiero typowym telefonem w 2012 roku. Numer 1. To i tak nic w porównaniu z tym kodem QR, który dosłownie sięgnął zenitu. Podobnie jak głupota tego, co to wymyślił. Według strony Aeroprzystań Kołobrzeg metr kwadratowy takiego baneru kosztuje około 60 zł brutto. Tak na oko kod QR na zdjęciu ma z 20 na 20 metrów, czyli 400 metrów kwadratowych, daje to 24 tysiące złotych za sam baner reklamowy. Godzina lotu z takim banerem to około 2000 złotych, czyli powiedzmy kolejne 24 tysiące za latanie z nim cały dzień. Łącznie niemal 50 tysięcy złotych za kod QR, którego ani nie idzie zeskanować, ani nawet nie wiadomo, co się za nim kryje. Ponownie, zawsze miałem łeb do interesów. Okej, i tym łebskim, jak Ferdynand Kiepski, akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzedni odcinek o kodach QR. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na kanale. Cześć!